No i pauza w takich warunkach jest super, nie? Jest prysznic, jest kawa, jest ubikacja. 10 rano, 7 rano tu. No to jadę tam na Lowsa drugiego. Od Lowsa do Lowsa. 300 km do Tacomy. I z Tacomy rowerkiem do Seattle mam 60 km. W jedną stronę na pewno pojadę. Już nie raz pojechałem 80 km w jeden dzień. Ale postaram się też wrócić rowerem. Jak nie będę zbytnio zmęczony, tylko że muszę się przygotować, muszę wziąć jedzenie, albo na mieście coś zjem. Bo nie lubię targać ze sobą rzeczy, nie? Wodę wezmę na pewno. No, 120 km to już by było coś na składaku. Ale to tak jest. Im więcej się jeździ, tym lepsza jest forma, tym te kilometry szybciej uciekają. Także plan jest dzisiaj taki. Miałem stanąć w North Bend, to jest truck stop na 90 przed Seattle. Ciut bym miał do dostawy jakieś 40 minut jazdy. No ale z North Bend jest ten sam dystans do Seattle na rowerze jak z Tacomy. No to między i tak, w North Bend jest Travel Centers of America, w North Bend jest TA, a w Tacomie jest Love's. No to ja wolę Lovesa, bo mam tam prysznicę. I dwa, Love's jest bliżej dostawy. Love's jest jakieś, nie wiem, 15 minut od dostawy. Więc jadę na Lovesa i tam stamtąd sobie powędruję rowerkiem do Seattle dzisiaj. Taki jest plan dnia. Do truck stopu 320, a do miejsca rozładunku 339. Czyli 19 km jest od truck stopu rozładunek. To dzisiaj się napracuję 3 godziny. Bardziej się naroweruję. Dobra, czas jechać. I jesteśmy. W Waszyngtonie już chyba pożary się skończyły, bo widok jest taki, jaki zawsze powinien być. Widać het het daleko góry i dolina, gdzie jest miejscowość Ellensburg. Niedługo te wierzchołki będą białe. Korci mnie, żeby stanąć i pojechać do kanionu, zobaczyć zniszczenia. Tam podobno parę domów się spaliło. No dobra, ale nie taki jest plan. Plan jest dzisiaj na Seattle. Bo jak już stanę tu i pojadę do kanionu, to zostanę tutaj do końca. Nie, jadę do Seattle. Nie ma co. Już od dawna chciałem pojeździć. Pogoda jest dobra i nie wiadomo, kiedy teraz się trafi. Bo teraz nadchodzi pora deszczowa, więc będzie lało aż do marca, kwietnia. A do kanionu jeszcze nie raz pojadę. Snoqualmie Pass. Ładnie, ładnie. Tutaj ładniej jest latem niż zimą. Bo wtedy nie ma jeziora, tylko jest zamarznięte, jest biało.
Tutaj długo to remontowali, bo tylko dwa pasy były, teraz trzy pasy w każdą stronę. I jeszcze tam robią dalej w stronę Rendsburga trzy pasy. No, teraz już niedaleko. Zjazd z gór. Później odbiję na tą pseudo-obwodnicę. No i o tej porze na Lovesie na pewno będzie miejsce. O 11 rano nie powinno być problemu. I od razu wybieram się na rower, bo to 60 km, no to ja tak liczę przeciętnej 20 na godzinę. 3 godziny w jedną stronę, 3 godziny w drugą stronę i godzina tam mniej więcej. 7 godzin. <laughs> Zobaczymy, czy dam radę, czy będę wracał tym pociągiem. Nie no, dam radę. Jest kwestia nastawienia. I cały dzień mi zleci. Tylko wezmę sobie, zrobię te tortille na drogę. I co? Taka piękna pogoda była. I się zrobiło pochmurnie, to jest raczej mgła. Zobaczymy, jak tam dalej będzie. No, bliżej Pacyfiku. To jest właśnie to. Ale dobrze, taka pogoda na rower jest idealna. Chłodnawo, do 15 stopni, do 20. Słońce, chmury, słońce, chmury. Można jechać. Tego się nie spodziewałem. <laughs> Takie czyste niebo było. A tu bęc. Ja za szybko spanikowałem. To tylko mgiełka była. Po drugiej stronie jest dobrze. No, trzeba przyznać, tu jest 10 rano, więc nie ma co. Nie znajdę pretekstu, żeby nie jechać do Seattle. Wolałbym uniknąć transportu publicznego, z tego względu, że jestem w Stanach, gdzie skala zarażeń wiecie jaka jest. Zresztą w Polsce w tej chwili też przybywa. I mój wujek Marek jest w szpitalu właśnie przez COVID-a. Czuje się słabo. Na początku miał mało symptomów. Ostatnie 2 dni były ciężkie, bo był bardzo osłabiony, ale na szczęście nie ma problemu z oddychaniem. Dzisiaj już jest lepiej. Mówię wam. To nie są żarty. To nie są żarty. Dlatego wolałbym uniknąć transportu publicznego, bo tutaj jest dużo zarażeń w Ameryce i w tym stanie też. No. Rowerem będzie ok. W najgorszym wypadku, no wrócę tym pociągiem, to przynajmniej w jedną stronę nie będę jechał. Ale ja tak sądzę, że już jestem w takiej kondycji, że 120 km machnę.
I może nawet będzie lepsza przeciętna niż 20 na godzinę, bo nie będzie, na początku nie będzie zwiedzania, tylko będzie po prostu dojazd tam, nie? Także wezmę się konkretnie w dobrym tempie, nie za szybkim, żeby nie stracić całej energii, tylko równomiernie, żeby dojechać w te 2,5 godzinki, 3 godzinki do centrum Seattle. Później tam się trochę poszwędać i też równomiernie wrócić, czyli taki dłuższy workout. Nie ma nic lepszego niż rower. <laughs> I pływanie. W ogóle sport jest fajny. Dobra, jeszcze w miarę miejsce jakieś normalne znaleźć. O właśnie to. Kurde, nie ma miejsc. Ale jaja, jakby tu miejsca nie było, to bym się załamał teraz. To by było trochę przerąbane. 11 rano i nie ma miejsca, to cały mój plan pójdzie się... Nie wiem. Pójdzie na marne. Więc pójdziemy jeszcze tam, może tam coś będzie. Widzę, że się wszyscy zjeżdżają, a jak nie, no to ja nie wiem. To jest jeszcze taki truck stop obok Costco blisko. Tam trzeba płacić za 12 godzin postoju. Człowiek musiał wykupić na 24, 3 dychy. Ale ja byłem przekonany, że to będzie miejsce o tej porze, a tutaj ząg. Nie ma nic. Zero. Kurde, jadę na ten drugi parking. Overflow. A jak nie, to będę tutaj kółka robił przez 15 minut, a później spadam. Tutaj jeszcze są miejsca. Dobra, spoko. Kotwiczę tutaj i realizuję plan mimo dziwnej pogody. Dobra, znalazłem inną drogę rowerową. 50 km zamiast 60. Jest która? Druga 20? A tak 6-7 godzin liczę, no to tak na dziewiątą wrócę. Ten parking zrobili na wzór tego starego. <laughs> Jest kuriozum, jest miejsca dużo, ale jak już wszystkie rzędy będą zajęte, to tam się cofnąć w tamto miejsce, to jest, ja nie wiem jak. W ten sposób. No ale tu się nie da zrobić pirueta. Chyba że tam w ulicy. Tam w ulicy wjechać i tam jeszcze chyba jest ten parking, zaraz to obczaję. Ja już stanąłem tak, że nikt mnie tutaj nie ruszy, a nawet jak ten wyjedzie, to tutaj jest łatwo cofnąć, nie? Nie chciałem stawać tam, bo tam będą się właśnie cofać na prawą stronę, jak wjadą i tak dalej, i tak dalej. No dobra, biorę się za robotę i jadę rowerem do Seattle. O, Prime właśnie sobie zawrócił.
Jedyny sposób, żeby się cofnąć tu, no to wjechać w tam w ulicę i cofać się tak. I tam widzę, stoją jeszcze ten. Czy to jest dalszy parking, czy po prostu czyjaś ta baza? Nie wiem. A, prime cwany. Chcę się cofnąć na mieście na wyjeździe. No, bo tam na przykład nawet jak się wiedzie, nawet jakby się miało cofać w te rogi, nie? Obojętnie z której strony się nie wiedzie, to jest przerąbane. Że jedyna opcja to jest pojechać w tamtą uliczkę i się cofać, nie? Bo tutaj się, jak są wszyscy zaparkowani, nie da się nawrócić. No to jest taki dziwny parking. Dobra. Jadę rowerkiem. A z tyłu by się przydało trochę powietrza dodać. No i tyle. Ten rower by trzeba, wypadałoby umyć. Już się nim trochę kilometrów zrobiło w tym roku. Pogoda jest idealna, bo nie ma wiatru. To się nie będę martwił, że wracam pod wiatr. Chociaż ja bym już, jakby miał być wiatr, to bym wolał jechać w tamtą stronę pod wiatr. Ale nie ma wiatru, więc jest idealnie. Dobra, let's go. Nie, to jest po prostu czyjś parking. To nie jest już parking Lowsa. I ślepa uliczka. Dobra. Mnie tutaj nie prowadzi. Ja jadę w tamtą stronę. No, tutaj wieczorem jak się parkują, to się musi dziać. <laughs> Na samym początku to będą takie po prostu tereny. Cały czas. Później przyjadę obok lotniska SeaTac, czyli Seattle, Tacoma. No i głównie mi zależy na centrum, nie? <laughs> Google nie wierzy w moje siły. Twierdzi, że 50 km zajmie mi 3 godziny. Dobra, jest godzina za 15 trzecia po południu mojego czasu, czyli no tak, za 15 trzecia. Zobaczymy, o której dotrę do centrum. A tak se daję 2 godzinki, 15 minut, 2,5 godzinki. I dosyć szybko dojechałem do ścieżki rowerowej. Te tereny przypominają British Columbia, okolice Surrey, no bo to jest <laughs> ta sama strefa. 5 km od truck stopu. No i teraz już będę chyba cały czas ścieżką zasuwał. Mam nadzieję, jak najdalej autostrady. Uroczo. Ale tu ładnie. Jak do tej pory to poza tą ścieżką rowerową na odległości 5 km tereny są bardzo nieprzyjazne dla roweru. O, jadę chodnikiem, bo nie chcę jechać tą ulicą.
Sądzę, że gdzieś bliżej centrum, od lotniska już może gdzieś tam będzie ścieżka rowerowa. Raz byłem na południowym końcu Seattle. Tam jest bardzo fajnie. Takie wrota miasta to były takie... Tam i były hangary kolejowe, takie różne rzeczy fajne. Godzina 10 i połowa drogi. Fakt, że miałem teraz trochę z górki. Ale z tego co patrzyłem, to jest 500 metrów w górę i 500 metrów w dół. Także jedno i drugie. Dobra. <laughs> Może kiedyś tam dotrę. Po południu ma wyjść słońce. To lotnisko chyba minąłem, bo już przestały szumieć samoloty. Chociaż lotnisko jest dosyć długie. A startowy jest dość długi. Fajny ten rejon, nie? I zaraz dosłownie za 20 km, nawet znaczy szybciej. Tak mówiłem. Ja pamiętam, byłem na południu Seattle i tam takie są no takie tak jakby tory, gdzie trzymają pociągi, nie? Są bocznice, o, to jest słowo, które słuchałem. Bocznicek, gdzie stoją wagony, pociągi dalekobieżne i te podmiejskie. Zaraz dojedziemy nad zatokę. SeaTac, to jest miasto. Ja myślałem, że to jest Seattle Tacoma, skrót. A to jest miasto SeaTac. Ja tutaj kiedyś robiłem dostawę też obok lotniska. Z humusem, co się sprawa zawaliła z etykietkami, bo jeszcze bordowym. Już coraz bliżej jesteśmy obok Boeing Field. Kiedyś leciałem Boeing Field, zobaczymy, czy jakiś lot stoi. Ale chyba nie, Air Canada widzę. Southwest, Turkish, Icelander. Ups. Trzeba stanąć. A to się trafiło. Aeromexico i innych nie odczytuję. One tu są chyba zaparkowane i czekają na ten. Czy to nie są Maxy przypadkiem? 787 Max? Nie wiem. Stąd nie zobaczę. Bardzo możliwe.
Nieźle. Ciekawe, co to płynie. Coś większego, czy nie? Zanim to przepłynie, to minie trochę czasu. Odpocznę sobie, zjem kanapkę. Dla takiej żaglóweczki podnosili most. Jest mała. Ja bym chciał mieć większą. Taką, że mógł przez ocean przepłynąć. To jest ten. Ale od tego prawdopodobnie zacznę. I może już niedługo. Dobra. Zasuwamy dalej. Tak, to są Maxy. Doczytałem. Przynajmniej ten niebieski Neos. Ale to prawdopodobnie wszystko są Max. Długie są. Dwa takie się rozbiły. No. Ten samolot to w ogóle cała koncepcja tego samolotu to jest porażka. Jak wychodzi prawda na jaw. Znaczy to nie była koncepcja, to była przeróbka istniejącego 737. To właśnie jest ten problem. Nieważne. Nie o lotnictwie jest ten <laughs> kanał. I powoli zbliżamy się do centrum. Jak tylko minąłem Boeing Field, sceneria się całkowicie zmienia. Taka pogoda, że nawet dobrze miasta nie widać w centrum. Już jestem niedaleko. To są moje klimaty. Wow. Dotrę w 2 godziny 25 minut. Czyli szybciej niż wujek Google myślał. <laughs> Z powrotem będzie trochę wolniej, przypuszczam, ale jest ok. Proszę, ile traków stoi na przemysłówce, ale same ciągniki. W sumie niedaleko Seattle. No i ludzie też mieszkają w kamperach. W całej Ameryce to zjawisko ma miejsce. Mówiłem, że byłem na południu tego miasta trakiem i zgadza się, ja akurat traf chciał, że trafiłem na firmę, zrobiłem dostawy. Franz Bakery, tutaj kiedyś zrzucałem jeszcze bordowym trakiem, 2016 rok, jeśli się nie mylę. <laughs> Straciliśmy ten kontrakt. Już tego nie wozimy. Są opakowania do chlebów. Ale tutaj zrzucałem w tej żółtej firmie. Tak, pamiętam. 6 rano. I nie wiedziałem, czy mają rampę, czy nie. <laughs> To były czasy. Dobra, kółko po centrum miasta i wracam, bo która to jest? Piąta, no tak do 6 tutaj pojeżdżę. 6 wieczorem, czyli 3 po południu czasu tutejszego. Wrócę na 9 wieczorem, 10 może jak będę powoli jechał, czyli 7 po południu tutaj i 10 godzin na odpoczynek przed dostawą. I ścieżka rowerowa przy torach. A to już są osobowe.
Jak będę chciał, to tutaj chyba można właśnie pojechać pociągiem. Tu jest ten, krańcówka i pojechać na lotnisko. To by mi skróciło trochę, ale spoko. Nic z tego, nic owego się znalazłem w centrum. Ciekawe to miasto. <laughs> Powiedzmy, że trochę stromawo jest w niektórych miejscach. Dobra, jeszcze parę rund. Tak jak samo jak w Montrealu, mało ludzi na ulicach. Zatoka. Może by tak zjechać na dół, ale z dołu będzie gorszy widok. No nic, czas wracać. Także w ostatnich paru dniach składaczek i ja zaliczyliśmy tak. Detroit, Salt Lake City, a teraz Seattle. Dobra, wracam, serio. Spotkałem coś ciekawego, jak wracałem. Fajna sprawa. Wszystko poparkowane. Chociaż na tym lotnisku jest spory ruch. To trzeba przyznać, co chwilę coś startuje i ląduje.
To jest krańcówka, tu bym dojechał. Stąd jeszcze 25 km. I co? Dam radę. Dobrze się czuję. To jest fajnie, cały czas do góry i w dół, do góry i w dół. Poznaję nowe tereny. A jak zacząłem dojeżdżać do truckstopu, wyszło słońce. <laughs> Ale dobra, będzie 100 km. <laughs> Pierwszy raz na składaczku. Truckstop już na pewno cały pełny. Ciekawe, jak tam się bitwa o te miejsca im wyszła. Najpierw zajadę od tyłu, zobaczyć tą naczepę moją. Czy mi kłódki nikt nie zdjął? Co ona jest tutaj na widoku, to nic się nie powinno stać, ale profilaktycznie trzeba sprawdzić. Kłódka jest dobrze. No i parking cały pełny. Czy tam jeszcze ktoś próbuje? Dobra, zobaczymy. Ktoś tam jeszcze próbuje. Ciekawe, czy jest miejsce dla niego. Chyba nie ma. Cały parking pełny. Ja to się zastanawiam. Najgorsze miejsce do cofnięcia to jest tam, gdzie stoi czerwony, bo na ślepą stronę. No jeszcze jedno miejsce chyba jest. Tak, jedno miejsce jest dla odważnego. Czyli dla niego. Ciekawe, czy będzie próbował. On musi po prostu się cofnąć w tą ulicę, co wjechał. Nie, jedzie. Musi wjechać tam i się cofnąć i na ślepą stronę. Dobra, ja idę odpoczywać. For the record, 102 km, 101.9, przeciętna 20.4. No tam jak po Seattle jeździłem trochę wolniej, to i przeciętna może być jak na składaka. A jutro rozładunek.